Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. Jesteśmy na Bonelordach i szukamy szczęścia. Dobra, nie wiem, schodzę tu niżej i sprawdzam, co to się dzieje. Wychodzimy stąd? Wyjście czy nie? Okay, tu jak najwięcej zerknąć, sprawdzić. Kurwa. To mnie chyba bije. Co to przyzywa? Tak, to mnie bije ze zdecha. Ale dobra, spróbuję. Spróbuję? Mam jaja? Mam jaja? Kurwa, wampiry przyzywa. Nie, dobra, nie mam jaj. Spierdalam, <laughs> chuj w dupę, nie.
Dobrze.
<clears throat> Co?
Dobrze wygląda.
Braindeath.
No to ja nie wiedziałam.
Nie.
On wyzywa te.
Nie, dobra, Crypt Shamblery są dla mnie problemem. <clears throat> Wampir to już w ogóle. Ja nie, muszę mieć firebomby, na razie nie mam. Mam? Nie mam. Na razie nie mam firebomb. Także ja stąd wychodzę. <clears throat> Plan jest taki, że ja stąd wychodzę. Więc dalej nie przejdę, nie pójdę po prostu, bo nie. Bo się cykam. O nie, to na razie nie. Mam 30 manatów, muszę jakoś stąd wyjść, a...
Dobra, kręć kołem.
<clears throat> No nie będę kręcił, ja jak wyjdę dopiero zakręcę.
Kręć.
Nie, nie ma opcji.
Koło.
<clears throat> Wiem.
A nie zginiesz.
Dobra, kręcę kołem. I w dupkę, gdzie to jest? <clears throat> Będziesz mógł pomyśleć, co robimy.
W końcu.
Mogą być kurwa parówki. <clears throat> No to nie ty wybierasz, tylko Łukasz.
Ja nie mam ochoty na to.
To waży więcej, jest mniej warte od Morningstara. Jajecznice. Też może być.
Nie, bo ja nie wiem, jak ja się będę czuła, to lepiej nie.
No to decyzja należy do nie ciebie, Kasiu, tylko Łukasza.
Nie. Nie. To nie, bo ja nie wiem, jak klikać.
Szukać coś innego, bo nie wiem, czy to będzie dobrze.
O, piąty poziom gazera. Ło! Za chwilkę. Twoje kółko za... Co chcesz? Ja zrobię wszystko. Tylko najwyżej będę musiał podejść, podskoczyć do sklepu. Także możesz mnie po prostu zapytać, czy coś, co mam zrobić, tak? To zrobię, czy będę musiał iść do sklepu? Coś w ten deseń. Jest tu handed. Jest, kurde, lagi. Lagi. No nie no, lagi tylko, kurczę. Dobra, sprawdzamy tu dalej. Budyń. I chuj, może być budyń. Mamy, więc możemy robić. Kasia, pasuje ci budyń?
No ale ja
Na potem. No, czekoladowy. No, no.
nie będę.
Kurwa. Kurwa, no. Dobra, odkryte wszystko. To zaraz machniemy budynia. Ale daj tam mi chwilkę, bo ja muszę tutaj naprawdę ogarnąć temat z, nie wiem, Steel Shieldy lecą, bo kurde, Morning Stary więcej warte.
Mi?
<clears throat> Dobra, to teraz ja tylko wyjdę i robimy budyń dla Kasi. Steel Shield kolejny. Dobra. Ja pierdulę, dobra, 18 manasów. Będzie profit i tak, myślę, bo 200 swordy. Nie, dobra, nie będzie profitu. 2K, 3K, 3 400, 4K. Zaraz, zaraz będzie twoje koło, ok?
Daj mi chwilkę. Chcę stąd wyjść. Będziemy twoje koło walić. Kurwa, ostatni potion mi został, ja... Nie podoba mi się to, że ostatni potion mi został.
Tak, żeby a nagrywkę jeszcze. Mam 1K. Jeszcze 4.
<clears throat> Tak, Kasiu, dokładnie. Ale wiesz, z drugiej strony ten rod, co masz, to nie jest zły.
A?
Mówię, że ta rózga, którą masz tutaj ze sobą, no to nie jest najgorsza. Kurwa, 3 krypty. Ja pindolę, jak mnie to... Mam jedną szansę. Kurwa. O nie, o nie. Kurwa.
Bo mi cały czas przyniesie.
Już straciłem tę szansę. Ja pierdolę. Kurwa. Ajej, niedobrze. <laughs> Niedobrze, niedobrze. Powiem wam, że niedobrze.
Nie.
Kurwa, już dwa przyzwał, jeden. No zas... No chodź tu! Naprawdę on...
Tego nie chcę, nie lubię.
Kurwa. Kurwa, przecież...
Ale ja nie lubię.